Cześć! Czy grałam dzisiaj u wieńców i u aspirantów? Tak. Czy rozgrywka trwała 3 godziny? Tak. Czy nagranie głosowe mi się nie zapisało? Niestety tak! <laughs> Jestem potwornie wściekła, ale to jest moja wina, nie sprawdziłam sobie i nie nagrałam sobie mikrofonu. Także teoretycznie całe 3 godziny grania poszłyby w śmieci, ale stwierdziłam, że zostawię ten materiał, który nagrałam, bo wydarzyło się dużo rzeczy i już wam w skrócie mówię. Zacznijmy od tego, że Jan Kret będzie płacił alimenty na swoje dzieci w wysokości 1000 simoleonów od głowy. W każdej turze będzie musiał płacić 2000, także tutaj na samym początku dodałam do tej rodzinki te 2000, a Janowi odejmę, jak tylko będziemy u niego. To będzie dla niego też dodatkowe utrudnienie podczas zbierania hajsu na zakup nowego domu. No i też nie może być tak, że on zostawi Charlottę z tymi bliźniakami totalnie samą, no nie? Także tutaj ta sprawa jest wyrównana, tylko ja zapomniałam o tym powiedzieć, jak ostatni raz tam u nich byłam. Kolejną sprawą jest romans Charlotty z Jaromirem. No i później jej się tam w ogóle załączyło, żeby mieć miłość z 5 chyba nawet różnymi simami i Barabara i pocałunki. Ona, wiecie, jest romansująca, także non-stop. <laughs> Także non-stop chciała robić takie rzeczy jak romansujący simowie. Ale co najważniejsze, Matko Bosko, jest jakaś epidemia, po prostu jest jakaś grypa. I mroczny kosiarz zabrał nam Piotra. No po prostu chłopak wstał w środku nocy i umarł, bo tak kaszlał. Nie wiem, czy to było w końcu zapalenie płuc, czy co. Jest to spowodowane modem na trudniejsze wyleczanie tych chorób. Myślałam, że Charlotte też padnie, bo już tak kaszlała, ale zaprosiła w ogóle Jana i Patrycję na następny dzień, jakby jak Piotrek umarł, żeby chociaż mógł się Jan pożegnać, dowiedzieć, nie wiem, cokolwiek. No i poprosiłam Jana, żeby przygotował zupkę babuni. <laughs> Także jakoś się tam poprawiła sytuacja Charlotty. No i u wieńców w zasadzie z takich najważniejszych rzeczy z całej tury to byłoby na tyle. No ta śmierć Piotrka tak mnie zszokowała. Nawet nie wiedziałam, że dzieci w taki sposób mogą umrzeć, no ale stało się. Dlatego nie chciałam cofać się do poprzedniego zapisu, który notabene był z 22 września, więc miałabym chyba 6 rodzin do zagrania jeszcze raz, całą turę.
I przechodziliśmy tutaj właśnie do aspirantów. Z najważniejszych rzeczy tutaj urodził się w końcu syn Hani i Wiktora, Igor, bo stwierdziłam, że chciałabym, żeby to był chłopiec w miejsce Piotrka, bo tutaj brakowało mi już chłopaka. No i stwierdziłam, że on musi być czarnoskóry po naszej Hani, no bo po Charlocie wyszły dzieci jasne, także żeby jakoś zachować ten gen, wiecie, ciemnoskórych osób, postawiłam na takiego chłopca właśnie. Następnie Paulinka bardzo chciała dostać się do szkoły prywatnej, także zaprosiliśmy dyrektora, ale niestety nie udało się zdobyć wymaganej liczby punktów. Stanęliśmy chyba na 68 punktach, a trzeba mieć 90, także się nie dostała. W następnej turze będziemy jeszcze raz próbować. I ach, ten ACR. Nie wiem, co się zepsuło, ale ustawiło mi się i nie mogłam tego przestawić. Próbowałam 100 razy chyba i non-stop wracało do takiej samej konfiguracji. Mianowicie Eustachy i Hanna zostali zapisani ze sobą jako osoby, które mają barabara raz na turę. I nie było sposobu, żeby to zmienić, więc cały czas po prostu flirtowali, jakieś tam już relaksy chcieli robić, czy to na kanapie, czy to w sypialni u Hani, w łóżku Wiktora. No masakra jakaś, musiałam ich pilnować i tak się wściekałam, bo co zmieniłam, niby się ustawiło, no to niestety. A Wiktor miał Charlottę ustawioną. <laughs> Nie wiem w ogóle skąd, skoro on był z Elą, a nagle Charlotta mu się wyświetliła. Nie wiem, nie mogłam tego zmienić. No i z ostatnich takich rzeczy najważniejszych, Igorek stał się małym dzieckiem. Tutaj wam pokazuję mniej więcej, jak on wyglądał. No i myślę, że z takich najbardziej istotnych faktów, spraw i tak dalej to jest na tyle. Także przejdźmy już może po prostu do kolejnej rodziny, okej? <laughs> I wybaczcie, ale no kurczę, to co się tutaj wydarzyło, zwłaszcza z tym Piotrkiem, to jest po prostu raz na milion sytuacja i skoro tak miało być, no to stwierdziłam, że niech już tak będzie. I nie chcę wpływać na to w jakiś inny sposób. Także tura u tych dwóch rodzin zakończona, idziemy dalej. Dobra, teraz na pewno mi działa. Jak się coś wykrzaczy, to ja nie wiem, co zrobię. No, także w tym odcinku może zrobimy tak, że zagramy sobie jeden dzień u przeciwników, jeden dzień u żartów i wyprowadzimy sobie Ryśka i Wiolkę, żeby oni zamieszkali razem w nowym domu. I zagramy sobie nimi całą turę. Myślę, że to będzie całkiem spoko. Także raczej się widzimy rano tutaj, bo co jest 20, nic się raczej nie wydarzy ciekawego, bo wszyscy w miarę ogarnięci, ale i tak będą szli zaraz spać czy coś.
Dobra, Rysiek właśnie szukał sobie pracy, jest taniec, także mu przyjmuję. Ale mam jakieś takie dziwne wrażenie, że on już dostał tą pracę wcześniej, ale może coś mi się teraz pomyliło. Czyli co, idziesz dzisiaj? Już w zasadzie powinieneś iść. No to idź do pracy. Od razu. Nie graj, idź. Jesteś już dorosłym facetem. <laughs> Ty też zaraz idziesz. A czy maluch już potrafi wszystko? Bo on dzisiaj będzie miał urodzinki. Tak, umie wszystko. Zdolnie, aha. Okej. Ja myślę, że Edward jest zbyt ciekawy i wszedłby do środka. O kurde. Edzio awansował, pizzę przyniósł z tej okazji, a Rysiek zakupy swoje pierwsze, o Boże. Się poczuł, wiecie, odpowiedzialny, że w końcu ma pracę na pełen etat, więc może zrobić jakieś zakupy do domu. Chcesz dostać awans. Okej. Ale to już w nowym domku.
Tiga tiga.
Poczekamy do tej 18, niech Zbysio stanie się już dzieckiem, no i wtedy przejdziemy sobie do żartów. Ostatni raz podrzucasz takiego małego dzieciaczka.
Visa.
<laughs> Się załapał w ostatniej chwili. Bo teraz już urodziny. Edward też? Edward będzie staruchem już? Ale jazda. I Ola za 4 dni już będzie stara. To faktycznie tak w ostatniej chwili sobie zrobili tego chłopaka małego. O nie! <laughs>
Oh, Malaya Gabaya.
Edward! Jak ty wyglądasz? <laughs> Jaki siwy! Ej, nie mogę. <laughs> No nie wiem, czy ty dasz radę na ten 10. poziom. <laughs> Wątpię szczerze. Nie, no ty musisz mieć taką elegancję Francję, co nie, Edzio? Boże, emeryt już, nie dam rady. <laughs> Czy ty jesteś najstarszy zaraz po Eustachym? W całej dolinie? Możliwe. Okej. I Zbyś!
Ui. Zmień wygląd, zobaczymy, jak wyglądasz. O kurczaki. Chyba jesteś bardziej do Edwarda podobny. Tylko nie wiem, czy oczu nie masz po Oli. No i takie długie włoski nawet ci pasują, ale może znajdziemy jakąś inną fryzurę. Ej, mam zdecydowanie za mało fryzur dla chłopców. Jedynie albo ta, którą miał Piotruś, <laughs> albo nie wiem jaka, bo tak patrzę na wszystkie. Albo w tej. Masz takie dłuższe włosy, może w przyszłości sobie je zepniesz? W kucyk czy coś? No bo w tej ci ładnie też. O, dobra, tą ci zostawimy. W tej całkiem fajnie wyglądasz. Nie, spoko, może zostać. Poszukaj domu dla siebie. Mam już jeden dom teoretycznie upatrzony. Oki. Czy Ola wstaje specjalnie, żeby pożegnać swojego syna? O Boże, wszyscy! <laughs> Parysiu, odwiedzaj nas czasem. No dobra, powiedzmy, że na razie będzie miał duży regał na książki, skoro się będzie interesował nauką. Uznajmy, że on lubi czytać i tak dalej. No i ma fotel, łóżko. A i ten kibelek mały jeszcze niepotrzebny. Usuwamy. A ten pokój Ryśka będzie po prostu jakimś takim gabinetem czy coś. No i tutaj sobie będzie mógł odrabiać lekcje, a gabinet będą mieli tu. Zobaczymy, jeszcze im to umebluję w międzyczasie, wiecie, pomiędzy odcinkami. W zależności od tego, co będzie chciał mieć też Zbyszek, no nie? No i dobra, lecimy teraz do żartów. No, tutaj też myślę, że wrócimy po prostu rano. Jezu, Marcel, <laughs> ja go ogarnę. <laughs> Slejesz się w tej wannie.
Ej, właśnie sobie mebluję pokój dla Amelii i przekalkulowałam ją. I wychodzi mi, że ona powinna się interesować nauką. I najlepiej jakby pracowała w edukacji. Więc czemu ty masz tutaj fitness? Musimy ci to zmienić. No i co? Teleskop. No sama mi tutaj podpowiada, że ona woli coś innego. Także ja jej tutaj jeszcze wrzucę może właśnie półkę na książki. No i jakąś komodę, żeby sobie tutaj mogła, wiecie, ubrania i tak dalej. Tylko najpierw zmieńmy ci to zainteresowanie, bo ja później zapomnę. <laughs> No i dobra, tutaj jeszcze nic nie masz. No i oczywiście ona powinna być simem. Wyszło mi, że romansującym. Wrzucę wam tutaj zdjęcie, jak ją przekalkulowało. Romansująca ze zdobywaniem wiedzy? <laughs> Dziwnie. Okej, powiedzmy, że na razie tak to będzie wyglądało. Także Miśka, ty śpij sobie tutaj. Wiola wstała w nocy, już się chyba nie może doczekać, aż się wyprowadzi. A ty masz jakąś pracę? Nie masz. Ale też na razie nie chcesz żadnej. No dobra, na razie możesz w sumie posprzątać w domu, pewnie. Macie tyle kasy, że możemy wam wziąć to najlepsze. Siostrunie. I słuchaj, może jednak zobacz chociaż, czy jest ten poszukiwacz przygód dzisiaj. Bo to później w sumie ciężko może być trafić. Tylko sobie ten punkt wbij do końca i... A widzisz, nie ma twojej pracy. Wy się chyba strasznie zbliżyliście do siebie. <laughs> Znowu będą barabara robić. A, no i tak a propos lampy Gina. Charlotta też tam dostała lampę. No i Piotrusiowi się tam zapragnęło wypowiedzieć jakieś życzenie. I tak miałam, tam było tylko chyba długie życie i uczyń mnie szczęśliwym, czy coś takiego. Miał tylko 2 albo 3 opcje do wyboru. I jakbym mu zaznaczyła to żyj długo, to może by nie odszedł. <laughs> Z Litką się chcesz zaprzyjaźnić. W sensie już jesteście przyjaciółkami, tak, bo Litka się z nią zaprzyjaźniła, bo miała też takie pragnienie. Ona chce z kolei zostać najlepszą przyjaciółką. Także spoko. Możesz sobie zaraz zadzwonić. Za ten czas możesz porozmawiać sobie z Amelką. Wy macie chyba słabą relację. O Jezu, -3. <laughs> Czy ty z nią ani jednej interakcji nie wykonałaś, jak ona była mała? <laughs> W sumie ty też się możesz przyłączyć do dziewczyn. Posiedź sobie z nimi trochę. Bo później się... Daniela przyprowadziłaś? Co ty mówisz? No to sobie porozmawiaj, jakieś tam ploteczki utnij z nastoletnim Danielem. Przynajmniej wiemy, że cię nie będzie podrywać na razie. <laughs> Obejmij go przyjaźnie. O, logiki się chcesz nauczyć. Myślę, że możemy to wykorzystać. Tylko pytanie... Wy nic tutaj nie macie, szachy wam muszę ogarnąć. Idź sobie poćwicz, wykorzystajmy to, że ma jakieś inne pragnienie niż to. Chociaż dobrze by było zacząć ci spełniać te aspiracje. Nie wiem, no. Niby jest ci tak dobrze z Marcelem. Nie wiem, czy chcę to wam psuć. Zawsze możesz mieć te randki idealne z nim. Ale zobaczymy, co się wydarzy jeszcze. Dobra, Wiolka. Aha, napraw, ale macie jeszcze tutaj komputer. Poszukaj domu dla siebie. Nie, Wiola nie może się teraz z tobą skontaktować, bo się właśnie wyprowadza. Zadzwoń do niej, jak będzie w domu u siebie. Dobra, no to ja się przenoszę do nowego domu Wioli i Ryśka. Tak się zastanawiam, czy może jednak nie dać im tego domu? Tutaj pierwotnie miała mieszkać rodzina Obraz. Oni nie są rodzinnymi simami, także raczej nie będą mieć więcej niż jedno dziecko. Także może jednak tu ich damy. Ale jeszcze zobaczę. Dobra, zmiana planów. Chyba dam ich tutaj, do takiego domku. Dobra, Rysiek, pozwól, że zanim wejdziesz. Macie za dużo kasy. Ja wam to odejmę, bo oboje dali niby po 20 tysięcy, z tym, że Rysiek musiał zapłacić sam. Ej, a jakbyśmy zrobili w ten sposób, że odejmiemy u przeciwników i u żartów po 10 tysięcy, że dali, wiecie, dzieciakom po 10 koła na zakup nowego domu. Ten dom kosztował 18 niecały, więc dajmy na to, że zostawię im 2000 i za te 2000 spróbujemy jakoś umeblować ten ich domek. No a później wiadomo, muszą sobie sami zarobić, no bo nic nie ma za darmo, nic nie przychodzi tak łatwo w życiu. No i dobra, no. <laughs> Powiedzmy, że tutaj będzie ich sypialnia. Aha, bo tutaj jest taka dziura, ale to dziwnie wygląda. Tutaj w przyszłości mogą sobie zrobić pokój dla dziecka. Jest spokojnie na tyle dużo miejsca, że żaden problem. Tutaj w przyszłości, wiadomo, też coś zabudujemy, no ale nie mają funduszy, więc no trudno. Powiedz mi, Rysiek, czy ty dzisiaj masz akurat wolne? Ale musicie sobie poczekać tak czy siak na jakąś gazetę, żeby Wiolka mogła szukać pracy.
Ale wydaje mi się, że powinniście ochrzcić ten dom. No i właśnie idą. <laughs> Czytacie mi w myślach. Tak na kanapie. Nie mogliście wytrzymać, żeby wejść na górę. Musieliście tu i teraz. Spoko. To jest wasze pierwsze barabara. Po prostu na kanapie w nowym domu. Perfekcyjnie. Samochód. Najpierw sobie zarób na to. Taniec, edukacja, gracz. I teraz się zastanawiam, czy dawać ci cokolwiek. Wtorek, środa, czwartek. Ej, a sprawdźmy, czy będziesz miała jakąkolwiek pracę, która będzie teraz. O, przyjmij pracę w edukacji i idź do niej od razu. Żeby chociaż kilka groszy wam wpadło. Powiedz, że nie wiedziałam, że będę dzisiaj pracować. <laughs> O nie, i jutro będą rachunki. Także z grubej rury od razu. No. Przynieś coś. Kilka groszy, żebyśmy mogli wam coś dokupić. Chociaż nie. Ja im może lepiej nie <laughs> będę nic dokupywać, bo jutro mają rachunki do zapłacenia. Ale myślę, że moglibyście się gdzieś wybrać. Czy ty masz... Czekaj, z hobby może odblokowaną jakąś parcelę? Z muzyki i ta... O, to do klubu możecie pójść. Dobra. Potańczycie sobie, no jakaś jumpreska, no nie? Skoro domówka... Domówki jeszcze nie zrobicie. Nie zrobicie parapetówki, bo ten dom jeszcze nie jest gotowy. Także dopiero jak coś sobie więcej tutaj zorganizujecie, to pójdźcie. Okej. <laughs> No i tak, Rysiek już chce rapować za napiwki. Ale myślę, że to akurat dobrze. A nie, muzykuj za napiwki. Tylko że ty nie za bardzo chyba umiesz na czymkolwiek. <laughs> Jezu, ten w ogóle nie przebrany. Zapomniałam. Bawcie się, kurde, młodzi jesteście. Rysiek widać, że w swoim żywiole. To tak nieśmiało z boczku sobie stoi. <laughs> Pod ścianą prawie. Pracuje jako DJ, ej, samo mu się to włączyło. O, jas. Czekaj, nie uwodź go teraz. Ej, i on dostaje za to hajsy. Wow.
No tak, bo w końcu pracuje. Ej, w ogóle zabawa mu się od tego podnosi. Kasę dostaje, spełnia się w swoim hobby wymarzonym. No, praca DJ-a to jest coś dla Ryśka, nie? Ta se potańczy. Ale wywija. I nawet się buja w rytm. Eustachy! <laughs> Ej, ale to jest spoko miejsce. Kurczę. A może ty weźmiesz w tańcu hula? Ej. Hanka, wow, wywijasz mała. Ej, ale wy w ogóle nie tańczycie, chyba że czekaliście na... Okej. Czekali na wszystkich. <laughs> Eustachy się musiał tutaj. Okej, a czy ktoś tutaj ocenia? <laughs> Rysiek do tej muzyki hula tańczy, nie mogę, nie wytrzymam. Pytanie tylko, kto tutaj wybiera mistrza parkietu? Przegrałeś? Balbina? A, czyli DJ tutaj wybiera. Dobra. O nie, ja zapomniałam, że na parcelach publicznych nie działa community time. No to się musicie chwilę zdrzemnąć chociaż. Dobra, wstańcie jeszcze, bo <laughs> generalnie nie ma was w domu w tym momencie. Robotaju! <laughs> Czekaju. O, czekaj, Wiola. Ty zanim pójdziesz do pracy, sprawdź sobie jeszcze w tej gazecie nowej, czy może nie będzie poszukiwacza. Polityka, nauka. Dobra, to idź do tej pracy. O kurczę, ja myślę, że on by jednak kontynuował. Co? Demoted? Zwolniony, Boże, nie! <laughs> Poczęstuj pomarańczami. Co? Jak to? Oboje zostali zwolnieni od razu. <laughs> Jak? Boże, nie! <laughs> Czekaj, przeniosę wam tą pizzę. Jak to? <laughs> Zgraliście się, czy co? Boże. Rysiek, ty się nie poddasz, będziesz dalej aspirował na tamto stanowisko. Weź posprzątaj. Zjedzcie sobie jeszcze po jednym kawałku pizzy. <laughs> O Jezuniu. No i dobra, Rysiek, szukaj pracy. Teraz to oboje musicie chyba się złapać czegokolwiek. Jaka jazda. Okej. Ty nie! O nie, on miał jeszcze! On miał jeszcze tamtą pracę. O nie. Nie, on nie miał. O Boże, on był dalej w tym tańcu, tylko że go... Jezu, dobra, to sorry. To tylko ona została zwolniona. On miał pracę. Ja mu wrócę to poprzednie stanowisko. Co, ty nie masz ochoty szukać pracy? Babo, przecież ty nie masz wyboru. Aha, i Rysiek idzie od razu. To na którym ty byłeś poziomie? No nie wiem, w każdym razie on jest teraz na drugim. I szukaj pracy, weź się w sporcie zatrudnij, bo to na razie najbardziej do ciebie pasuje z tą kondycją. Czy ty możesz iść teraz jeszcze do tej pracy? W połowie zmiany znowu poszła, no trudno. Boże, stać was! 330 tylko. Ale macie szczęście, o matko, dobra. No, Wiola, nie ma twojej kariery. Ale żeby wam troszeczkę zabawę podnieść, proszę się odprężyć. Co wam pozostało w nowym domu? Jesteście młodymi dorosłymi. <laughs> Macie mnóstwo energii, powiedzmy. Pięknie sobie znaleźli taką pracę, żeby ani chwili nikt nie był sam w domu. W tym pustym, ogromnym domu. No, awanse proszę. Pięknie. Pięknie, pięknie. No i takim akcentem, kochani, kończymy ten odcinek. Ja to umebluję już pomiędzy nagraniami. Wydarzyło się trochę tym razem. Nie żeby coś, ale 4 rodziny w jednym momencie zostały zagrane. No i to tyle. Koniec. Pa. <laughs> Nie mam siły grać dalej.